Zobaczmy, co tu się dzieje.
Obejrzyjmy sobie może tego Denisa Załęckiego.
Charakterny to musi być
Oglądaliście to? 2 godziny. Normalnie bym to obejrzał z wami, ale wiem, że 2 godziny Denisa byście nie wytrzymali. Że tutaj połowa by nawet nie usnęła, tylko połowa by chyba wyszła w ogóle stąd.
zawsze k***a, i wszędzie. Dam wam możliwość.
Ja sobie tylko kartkowałem to trochę. Nie wiem, które to są najlepsze
Okej. Ej, okej, czyli jest ten, czyli są timestampy. No to ciekawe, no to ciekawiej. Ale dobrze, że Mateusz to zrobił. Raz, że musiał z nim gadać, dwa, że to później przesłuchać chociaż trochę tego, żeby jeszcze... Raz go słuchał podczas rozmowy i drugi raz musiał go słuchać podczas wstawiania tego na YouTube'a. O Jezu, współczuję.
momenty. Jak mogłeś założyć on...
Blaku? Nie, chyba nie.
O, trudne pytania. Jak mogłeś założyć on...
Nic nie spadło? Chyba nie.
Powiedziałeś przed chwilą o OnlyFansie, że on cię z tego bronił.
O!
Powiedz mi po czasie, bo ja jak zobaczyłem ten...
Nie bronił, tylko musiał się wypowiadać,
Ale ma te... To są bokserki? On w gaciach siedzi normalnie?
bo mu kazali.
Jak ja zobaczyłem tego twojego OnlyFansa, że ty to zrobiłeś, ja się złapałem za
Podniósł się, żeby opuścić sobie te bokserki i jak usiadł, to znowu sobie je do góry wziął.
głowę, zresztą ci wtedy to powiedziałem, że co ty robisz, ja nawet gadałem z twoim tatą, co ci wtedy odbiło, że ty się na to zgodziłeś? Że ty to wykonałeś, bo ja do dzisiaj nie mogę tego w ogóle zrozumieć. To było przecież w ogóle bez sensu.
Tłumaczę ci, był zakład, z którego się musiałem wywiązać, chociaż
Pierdolenie. Ja nie wierzę w ogóle w jakikolwiek zakład, że on musiał to zrobić i że to była kwestia honoru. I kwestia honoru, że faktycznie założył OF-a. No weź.
to był
Zgodnie z nazwą w bokserkach się boksuje, a on jest przecież gwiazdą freak fightów, to śmiga w nich. Aha, że on jest po prostu ciągle w gotowości. No to ma to sens.
zakład z taką osobą, że w sumie mogłem się z tego nie wywiązywać, tak szczerze mówiąc. Ale mówię, k***a, co to mi ktoś będzie mówił, co ja mam robić.
Ale stary, wypadało ci?
Dobra, prawda
Chyba ja widziałem te zdjęcia i nic mu nie wypadało, nie? Z tych bokserek wielutkich. Prześwitywały. To trzeba powiedzieć jakby prosto z mostu, ale nic mu tam nie wypadało, całe szczęście.
była taka, że chcieli po prostu robić agencję OnlyFans w jakichś zakładach.
Mhm.
Nie wypadało mi.
No właśnie wiem, stąd moje pytanie.
No. Nie wypadało mi kompletnie i tak jak mówię, od zawsze wstydzę się tego. Wstyd mi za to, wstyd mi za to. Czy cofnąłbym czas? Cofnąłbym czas.
Nie, ja myślę, że nie.
I tyle. Co mam ci więcej powiedzieć?
Nie wydaje mi się.
Mam teraz płakać, k***a?
Wiesz co, co mi możesz powiedzieć? Powiedz mi...
Wyjebałem.
Co on tu robi?
A
Co on tą ręką? To za gest.
ciekawe, co on tak naprawdę, tylko że wiecie, on nigdy nie powie, ale tak naprawdę, co on sobie myśli w głowie. Czy jest mu przykro, że mu w internecie goci
Może myślał, że jak na wykładach na Teamsie nie będzie widać dołu i będzie mógł w samej koszulce siedzieć. Bardzo możliwe. Ja na przykład jak miałem magisterki broniłem, to były czasy online i ja siedziałem w koszuli, w marynarce W spodenkach czarnych, w białych skarpetach Adasia i w kubotach.
No bo każdy chyba chce być trochę lubiany.
Z drugiej strony, co jest prawilnego w braniu zakładu, który może ryzykować twoje zasady? Ja nie wiem. Miłość w czasach online? Dokładnie tak było.
No a Denis jest taki nielubiany w internecie.
Miłość francuska.
Ciągle gada, że o, teraz to już bez kitu, teraz to już będzie tak, później nie
Każdy egzamin online, koszula plus dresy, to były czasy. No tak.
wychodzi. Ciekawe, czy czasem jak właśnie leży z Sandrą, tak mówi, kurde, chciałbym, żeby tam dobre słowo o mnie ktoś powiedział. Tutaj z rodziną jest skłócony, z kolegami już jest skłócony.
Ze wszystkimi. Ale w ogóle niektórzy z was oglądali, niektórzy nie oglądali tej gali. No to jak Szachta bił się z ojcem Denisa, to Denis zebrał jakąś ekipę i tam wszyscy krzyczeli: jebać cię, jebać cię, dobrze ci tak, nie wstawaj, jebać cię. Masakra.
Dużo stracił.
Co ci wtedy
No ale też
Ej, myślicie, że Denis zawalczy na kolejnej gali? Na fejmie? Bo wiecie, było już mówione, nie, w ogóle już z nim już przechodzimy, wiecie, na jakiś tam profesjonalizm czy coś takiego, że kolejnych walk już z nim nie będzie, że nie będziemy dawać mu szans. I ostatnio był na obiekcie, mimo że ja nie wiem, czy on miał zakaz, tego wam nie powiem, ale wiesz, takie mocne statementy, ale mi się wydaje, że wezmą go. Mi się wydaje, że wezmą go, dlatego, że jak on się nazywa? Szalony Reporter, przecież on miał bana na wchodzenie w ogóle nawet na wydarzenie, prawda? I co się okazało? Dwie gale wcześniej miał main event. Noż ja pierdolę. Czy tam jedną galę wcześniej?
wiecie, to kwestia
Jakoś tak.
wychowania, no on jest w takim środowisku, uważa
Oczywiście, że tak, dlatego go wpuścili wczoraj. No, takie wiesz, takie powolutku, takie powolne przywracanie go do tego, żeby ludzie przyzwyczaili się, że on gdzieś tam na tym fejmie jednak jest.
to za normalne. Ciekawy jestem, jak się wyjaśni ta sprawa z szalonym reporterem.
przyświecało w twojej głowie, że się na to
Ale pa, jaki kominek ma. Elegancki.
zdecydowałeś? Bo to mnie interesuje.
Zwała.
Z Magicalem to samo? Tak. Że on też miał już bana na przychodzenie, no, bana na wchodzenie na wydarzenie, a jak walczyła Natty Magical, no to już normalnie był.
Po prostu. Ja, słuchaj, wiesz co? Ja jestem
Na 30 może go nie wezmą, ale na następne tak. Też mi się tak wydaje, że jeszcze teraz go nie będzie, że teraz chcą zrobić tą jubileuszową galę taką, powiedzmy, czystą. Ja coś czuję, że będzie Pudzian, że w końcu tego Pudziana wezmą. Dlatego nie wezmą Denisa. A na 31, na 31 czemu nie?
Skąd ci to powiedzieć? Gdyby to nie było d***ane, to
O, zomofon.
wziąłem, wiesz, o co chodzi. Gdybym miał kobietę, która ma na przykład oni, to bym sobie robił takie kontenty, żebym przegonił tych wszystkich, te gwiazdy wszystkie, bo oni nawet nie potrafią dobrze tak naprawdę.
Katrin, cześć, cześć.
I tyle.
Krótkie
Czyli tak, Denis mówi o gwiazdach, że on by ich wszystkich przegonił, bo oni nawet nie potrafią tego. Jednocześnie jest z kobietą, która kręciła filmy nie z nim. I on się przyznaje tutaj gdzieś, że on lubił na to wszystko patrzeć. Jak ktoś mu kobietę. Tylko że to nie była jego kobieta. Denis, kurwa, nikt ci nie wierzy.
Bo tym razem
Patinati, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za podarowane wspieranko. Bardzo, bardzo mi miło.
Denis miał telefon, ważny telefon, ale wracając, zapytałem cię, co cię kierowało tym, no bo ja uważam, że to jest straszny wstyd,
Podobno nie są już razem. Mi się wydaje, że oni nigdy nie byli razem. Jak kuchenka z gazem.
szczególnie dla ciebie, bo zobacz, przed chwilą wypowiedziałeś się na temat zasad, tego, co Tyson chciał gdzieś wprowadzić i tak dalej, i tak dalej, i powiedziałeś, że patrz, jaki to jest wstyd, a na przykład w tamtym momencie nie przyszło ci do głowy,
Dzień dobry.
Dobry?
że zrobisz sobie wstyd na całą Polskę? I to nie tylko przed ludźmi, przed którymi ty się chcesz
Dziwny fetysz, nie mam oceniać, ale to jest dla mnie ciut obrzydliwe. A to nie jest po prostu definicja kakolda?
pokazywać, ale przed wszystkimi.
Wiesz co, nie brałem sobie tak tego do bani, że zrobię wstyd, ale zrobiłem sobie wstyd,
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Przypadkiem?
zrobiłem wstyd moim przyjaciołom.
Wyglądasz bajecznie, dziękuję bardzo.
Zawiodłem, przeprosiłem, wszyscy mi wybaczyli, jest wszystko sikalafą. Jak to się mówi, dobrze mówię? No.
Bonus BGC.
Jest wszystko git. <clears throat> Tylko że ja nie skrzywdziłem tym nigdy nikogo.
Tak się właśnie mówi.
To ja skrzywdziłem siebie tylko. Nikogo z moich najbliższych, nikomu z tym nie zrobiłem krzywdy.
Całe kurwa szczęście. Najbliższych? No dobra, no.
A Krystian Kuźma Tyson chciał skrzywdzić ludzi grypsujących.
Dobra, tylko wiesz, ja tylko zapytałem cię o to, żeby
I ta grypsera, kurwa, już nie mogę tego słuchać, nie?
porównać, ale chodzi mi o
Autentycznie czuję się, jak słucham Denisa, to czuję się tak jak... W którym roku wyszła Symetria? Symetria, film 2003, to ja miałem 7 lat, to w podstawówce byłem. I ja pamiętam, że obejrzałem ten film, no powiedzmy, że 2003-2004 obejrzałem ten film. Jak miałem 7-8 lat, ludzie sobie przegrywali i wszyscy go oglądali, więc jak się do szkoły poszło, to wszyscy wtedy, kurwa, chodzili i wszyscy uważali, i wtedy zaczęły się wyzwiska od frajerów. Wtedy jak byli jacyś chłopacy z patologii albo półpatologii, nie do końca patologii, to wiesz, już wozili się po korytarzach, kurwa, i oni mówili, że oni są gitami i tak dalej, nie? Tylko że to było gimnazjum, podstawówka, a Denis ma prawie 3 dychy na karku.
to, Denis.
Było mi wstyd, jest mi za to
Idź pan w cholerę.
No ale na przykład tacie też zrobiłeś wstyd tym, nie?
wstyd, ale czasem oczywiście no, zrobiłem sobie i mojej rodzinie wstyd.
I takich decyzji w twoim życiu było kilka, może nie takich jak z tym OnlyFansem.
Nie było takich decyzji, za które mi jest wstyd. Dawaj jakąś podaj.
Dobra.
Dobra, muszę się...
No dobra, dobra, co tu się
Gry psujesz? Nie, że gier nie psuję? Dokładnie. Ja też nie jestem gry psujący, jestem gry szanujący.
dzieje? Czemu kładłeś się przed wielkim Bu? To tam. Czemu nagle zaczął popełniać? Czemu śmieszył się dla temat jego?
Bo bał się walki XD.
Ja bym o tej Sandrze. Jesteś przepraszam szpilkę. Natan nauczył, oglądam program Szachta. Pogodzeni się z tato. O.
Mimo
Ja nie muszę
Stato.
wszystko ci powiem. Uważam, że powinieneś wyciągnąć rękę.
możesz mówić. Wielokrotnie wyciągałem rękę, czasem wiesz.
Czasem nogę.
No ale tym razem kto ma wyciągnąć rękę?
A nie,
Widzę dumę, jak patrzysz, jak rozmawia z Szachtą.
Ważne pytanie, dawaj.
ale to jest co innego, że widzę dumę i czy widzę autorytet, to jest co innego. Ale co innego są sprawy rodziny, za które czasem, wiesz, nie wyciąga pierwszej ręki, bo co, gdyby to chodziło tylko o
Kurde, szkoda właśnie, że... No jestem ciekawy, jak się ta sytuacja z Szalonym
Czasem jakichś bananów. No oglądałem. Oglądałem ten film z kiścią bananów. Znaczy film, to tam, nie wiem, short bardziej.
wyjaśni. Jestem ciekawy właśnie, co ten Denis... Ale to... Och Boże.
mnie, to by tam chodziło o mnie, ale jestem osobą,
Ja w ogóle widziałem, że ten jego ojciec płakał na wywiadzie.
po prostu nie będę tego komentował.
Tak, też.
To jest twoja wola. Natomiast powiem ci, że robiąc wywiad z twoim tatą, ja widzę, że on wyszedł ponad to wszystko, bo będąc tak z tobą skłóconym, wcale nie musiał cię aż tak bronić, a jakby nie patrzeć, on jednak broni cię w tym całym konflikcie i patrząc na twoją minę. Ja trochę też rozmawiałem wczoraj z twoją mamą.
Właśnie
Czemu wszyscy żrą? Ja nie żrę. Mógłbym teraz, ale jestem w pracy. I tutaj z szacunku do was. Mimo że wiem, że streamerzy jedzą na przykład. I jakbym teraz wam powiedział, ej, w sumie trochę głodny jestem i zjadłem ciepłe, to byście powiedzieli, tak, Mati, na luzie. Ale nie, jakoś tak nie. No przyszliście pośmiać się i posiedzieć ze mną, a nie oglądać jak żrę. Dla mnie ten fetysz to po prostu chęć dominacji i czasami jest to zaburzenie.
on tam mnie właśnie nawet nie bronił.
Tak, to Wardęga szeleści, no.
On tam
Jakiegoś wege burgera je.
Dlaczego się tak cieszysz, jak go słuchasz?
ale bo go stłamszył inteligencją i pokazał mu, że jest kretynem. Ale ludzie chyba wolą bardziej kretynów tych, którzy okłamują ich tym,
Tak, ludzie wolą kretynów.
że no dzisiaj tak i wiesz.
Akurat prawda.
No i wolą takich stłamszonych ludzi niż inteligentnych,
Co?
tych, którzy pokazują
Arielka z wąsem? Dzięki, dzięki.
prawdę, tylko że krzyczą.
Denis, wróćmy do taty. Nie uważasz, że powinieneś się z nim dogadać i wyciągnąć rękę?
Ale ja tego nie będę komentował na razie. To są moje sprawy i jego sprawy.
Ale ci
Matia, wpierdalanie buldaka to co? Ale to jest akurat challenge. To jest, wiesz, to jest nie dla przyjemności, tylko żeby ludzie się pośmiali dalej.
Tylko powiem na sam koniec, już kończąc ten temat, że jak rozmawiałem i ruszyłem temat Wigilii, pewnie to widziałeś, tam się śmialiśmy.
Nie, właśnie nie widziałem.
Na samym końcu zapytałem, że mieliście bardzo dobrą okazję, tak, że mieliście okazję się pogodzić, bo była Wigilia.
Foxy, siema. Powiedział Denis. No.
I powiedział, że nie było cię na Wigilii. Się tam zaśmiałem z tego, że powinieneś więcej rózgę dozdać, jak byłeś młody, to było mniej problemów na starość. Co nie zmienia faktu, że no widać
Jak pani Ela, nie chcesz jeść, żeby nam nie było przykro? Przecież ona wpierdala na live'ach.
było od razu, jak tylko ruszyłem temat Wigilii, że no nie jest mu przyjemnie,
Ja teraz zacznę jeść, właśnie podgrzałam gulasz wołowy. To wy jedzcie, wy jak najbardziej możecie jeść. Wy jesteście przed telewizorem, jestem przed kamerą.
że nie spędzacie jej razem, stary.
No wiadomo, przykre jest to, że rodzina ma rozłam i nie spędza razem świąt.
Słyszałeś dzisiaj o... A jakie było, jakie pytanie, Shiro? Bo powiedziałeś, że pytanie jakieś. Słyszałeś dzisiaj o crossoverze, którego się każdy spodziewał. Klaudia połączyła się z Kłosowską i jej broniła oraz, uwaga, uwaga, broniła praw zwierząt. No to ciekawe kombo, to przyznaję, że bardzo ciekawe kombo.
No co, no jest przykro i tyle w temacie, no ale tak się dzieje.
Tak, ale tak mówi. Aha, dobra.
Nie? Tak się czasem dzieje, nie?
Przerwa na taniec?
Włączam dalej, ale nie ukrywam, że zabłysnąłbyś, gdybyś to ty wyciągnął rękę, tak uważam.
Czy tobie to nie przeszkadza, że Denis robi taki
Gdzieś tutaj było o tych fetyszach widziałem. Gdzie to jest?
Najbardziej go zainteresowało.
Mitomania, masz taki problem, ustawiasz pytania w Q&A. Ktoś wie, gdzie jest te o tych fetyszach? Czy to dali, że to są łatwe pytania? Czemu ty zawsze się interesujesz na ry?
Nowe gadki z kokardką.
No, interesujemy takie rzeczy, nie? Ktoś pamięta, czemu on
Nie na ry, tylko na z. Zwyrol.
nie dał w tym tego tematu?
Słuchaj, ja od razu zaznaczę, że ja nie obejrzałem całego materiału, bo ja tak naprawdę teraz w tym świecie freakowym, jak są gale, na których jestem jako komentator, to na nie przyjeżdżam, tak to w ogóle się nie ruszam i nie oglądam, zazwyczaj jestem za granicą właśnie a propos i nie śledzę wszystkiego, więc ja nie obejrzałem materiału Szalonego Reportera, ale w momencie jak
O! Dobra, będzie na ten temat, to ciekawe może być.
wybuchła ta cała sytuacja i było głośno o tym, że coś się stało, zobacz, wszystkie podejrzenia poszły na ciebie i koniec końców to, co wstawił Szalony Reporter, no jednoznacznie wskazuje na związek z tobą i ja nie rozumiem, jak ty mogłeś się wmanewrować w taką sytuację, wiedząc, jakie będą konsekwencje.
No właśnie, nie będzie żadnych konsekwencji.
No.
Okej.
No.
Nie wiem, co mogę dodać, natomiast
No to dzięki za odpowiedź. Wyczerpującą.
to, że to wyszło w internet, te powiązania z tobą, no nie uważasz, że mogłeś tego uniknąć w życiu, nie dopuszczając do sytuacji, która się wydarzyła?
Z szalonym reporterem? Ja nie mam nic do dodania.
<laughs> Czyli nie porozmawiamy na ten temat.
Nie, ja nie rozmawiam na tematy <clears throat> takie. Pogadamy za jakiś czas, jak się sprawy
A czemu nie? Aha. Jak się sprawa wyprostuje, bo od kiedy on, Denis, nagrywa filmy na Szalonego Reportera? Z rok już będzie, nie?
wyprostują.
Musi być kurwa olbrzym.
Rozumiem, no, to rozumiem, że nie chcesz o tym rozmawiać podczas wywiadu, no ale analogicznie możemy podejść do tej sytuacji w taki sposób, że nie rozmawiamy po prostu o tym, co się tam wydarzyło, ale sam motyw pakowania się w historię.
Przeolbrzymi. Seweryn, okej.
Powiem coś.
Widziałeś mnie na kamerach?
No wiadomo, że nie.
No to o co ci chodzi?
Dobrze.
Ale co mnie interesuje, co ktoś mógł komuś zrobić? Co mnie to interesuje? Co ze powiązania ktoś jakieś tam se robi, no to...
Ty sam wrzuciłeś Instastory, że pójdziesz siedzieć.
Ale to sobie bekę robiłem z tego.
Dla żartu.
O, wszyscy kurwa, kawalarze się znaleźli.
Ja tam nie byłem, ja nic nie zrobiłem,
Czy ktoś wie coś o tym, że Dios pomagał w ratowaniu zwierząt z Sobolewa? Nie Dios powinno być w cudzysłowie, tylko pomagał powinno być w cudzysłowie.
a ja nie wiem, czy jakie tam powiązania on sobie tam wklejał, co mnie to interesuje. Ja się
Natomiast Denis, ta rozmowa trwa już na tyle długo, że rozmawiam... Dobrze. Wiem, że się nie wypowiesz, więc nie mam po co ci ciągnąć za język.
Tak, oczywiście od razu zbiórkę zrobili.
Ale
Także dzięki, Konrad, jesteś złotym człowiekiem o jeszcze kurwa bardziej złotszym sercu.
uważam, że ta rozmowa trwa już na tyle
Ksywę złotnik powinieneś mieć.
długo, że rozmawiamy właśnie o tym, że twoje decyzje w życiu prowadzą cię w jedno...
No i widzicie, tak jak mówiłem, jak oglądałem film Szalonego. Nikt się nie robi i nikt nie poniesie konsekwencji. W sensie, że tak jak Denis mówi. Mówicie, że to było w tym temacie OnlyFansa.
Powiedziałeś
Fundacja Judyta też jest dobra. O Fundacji Judyta nie wiem nic. Więc tutaj nie powiem wam, bo nie chcę pieprzyć głupot. Coś jedynie słyszałem, ale nie sprawdzałem tego, nie interesowałem się też tak mocno, więc tutaj, kochani, niestety nie mogę. Takie stańczyki polskiego internetu, no tak.
przed chwilą o
Co myślisz o postawie Dody? Z tego, co widziałem, fajnie. Ale też nie widziałem wszystkiego, więc też proszę mi nie mówić, ej Mati, ale ona powiedziała to, a później zrobiła jeszcze to, bo tak jak powiedziałem, z tego, co na tyle, ile widziałem, to fajnie. Jak to nie wiesz o Judyta? No w sensie nie wiem o tym, bo ludzie mówią, że grubo z nimi, że coś też nie tak. I to już chyba z czwarty komentarz a propos Judyty. A ja myślałem, że chyba dobrze, ale kurwica, mogę się mylić. Ja nie wiem.
Only, że bez sensu.
tłumaczę ci, były czas
Przyświecało w twojej głowie,
Ze mną rozmawiałeś o Judycie, chodzi o przy tym filmie, to ci zdjął na to... No właśnie, ale no to właśnie mówię o tym, że wiesz, mówię o tym, że z tych dobrych rzeczy wiem, ale tutaj ludzie piszą raczej negatywnie o Judycie, więc tutaj nic nie wiem.
że się na to zdecydowałeś.
niebieskie, bo oni nawet nie potrafią dobrze tak naprawdę. I tyle.
Krótkie cięcie, bo tym razem Denis miał telefon, ważny telefon, ale wracając.
Z nie przepada im pewnie ocieplała swój wizerunek, ale dobrze, że to nagłośniła, inaczej pewnie nic by się nie ruszyło. Tak, ja Doda na przykład lubię. Ale to jest, wiesz, lokalny patriotyzm i tyle.
Zapytałem cię, co cię kierowało tym, no bo ja uważam, że to jest straszny wstyd, szczególnie dla ciebie, bo zobacz,
Będzie wywiad z klepsydrą na Fame.
Nie wiem, nie wiem.
Przed chwilą wypowiedziałeś się na temat zasad, tego, co Tyson chciał gdzieś wprowadzić i tak dalej,
Szkoda 40 minut, ktoś coś wie? No kurczę, fajnie było, jakby na przykład na TikToka weszła, jakbym się z nią połączył na TikToku. Za Logawin, fajnie by było.
i tak dalej.
Dobra, nie znajdę tego, gdzieś 40, mówicie 7 minuta. Jestem ciekawy o tych fetyszach.
Przelać na mnie, a nie na nią. A że później było po walkach, po tym wszystkim hejcie, to mówię, słuchaj, skoro mnie to kręci, można z tego zarobić pieniądze, zróbmy sobie.
Okej, tutaj gada, tutaj gada.
Ona nigdy w życiu nie była w związkach, nie zdradziła swojego faceta żadnego. Była lojalna, była oddana. Jak ona jest czyjąś kobietą, to jest oddana w 100%. A że mnie to kręciło, to ona to zrobiła dla mnie. Więc powinni wszyscy ten hejt przelać na mnie, a nie na nią. A
Czyli Sandra nie chciała go, dobrze rozumiem, że nie chciała go zdradzać, ale on poprosił?
Jak?
że później było po
Ej, mogłabyś mi zdradzić? No weź.
walkach, po tym wszystkim hejcie, to mówię, słuchaj, skoro mnie to kręci, można z tego zarobić pieniądze, zróbmy sobie o, czyli OF-a.
Czy ja coś się gubię?
I tyle. Ja otworzę się do ludzi, chcę, leży mi na sercu to, że się muszę ukrywać. Ja się nie chcę w końcu ukrywać, mam to w chuj, bo i tak to, co robisz, to i tak prędzej czy później wyjdzie, jakaś para się rozpali, wstawią ci do internetu, nagrają to, jak się z nimi umawiasz, albo ci nagrają ukrytą kamerą, wyjdzie przywiał, będę się za to wstydził. A tak wezmę to na barę, powiem prawdę, jak jest.
No ale przecież było tak, że jak to wyszło, to przecież Denis nawet do mnie pisał, że to
Klepsydra ma walczyć na Fame. No ja to wiem, jak najbardziej, tylko nie rozumiem pytania. Będzie wywiad z Klepsydrą na Fame? Czy będzie wywiad z nim? No jakiś na pewno będzie, no ale... Nie rozumiem, bo to, że będzie walczył, no to już wiedziałem od dawna.
nieprawda. Więc tu się trochę to nie klei.
Pokażmy to
O, czy obejrzymy? Aha, Boże, czy będzie? No, możemy obejrzeć, tak, możemy obejrzeć jak najbardziej.
światu, to mamy, czy będzie krytyka.
A jest?
Ja jestem otwarty, chcę pokazać, jaki jestem naprawdę od A do Z i tyle.
No i dobra, i czego ty się spodziewasz w momencie, w którym tak bardzo się rozwścieczyłeś na tym programie, podczas gdy parę miesięcy później okazało się, że to, co oni mówili, znaczy nie wiem, czy wszystko, ale część tego, co mówili, okazała się prawdą, więc ci ludzie, którzy oglądają to zza kamery, twierdzą, że wtedy musiałeś kłamać i dlatego się na ciebie wściekają.
To niech się wściekają. A co my?
Ale no rozumiesz, o czym mówimy.
Ja rozumiem, że
Nie mogę słuchać tego Denisa.
ludzie sobie myślą mówić, miło, to on ma jakąś chorobę, jakiś, jak to się mówi, dwubiegunówkę, tak?
Lokomocyjną.
No ma dwubiegunówkę, że raz jest tak, a później jest tak.
Chorób może być dużo.
No nie no, wtedy były tak, że ją odciągałem od internetu i tak utrzymałem te 2 lata, że nikt jej z was nie znał. Poznał dopiero po ciosie i Natanie. Gdyby nie cios i Natan, w życiu by się nie wiedzieli, że to jest moja kobieta. W życiu by się nie wiedzieli, że że ona była kiedyś z Józefem. Byście jej nigdy nie widzieli na konferencjach. Ale że zaczęły wychodzić, to mówię, to. Później walka była z Madzią, później wyszło parę rzeczy i mówię, dobra, jedziemy.
Zobacz, no i widzisz. I zobacz, jak wyzywałeś Madzie i co o niej mówiłeś.
Dobra, jakieś to.
<laughs> I podsumowanie. Dobra, no to elo.